Na lodowcu Sven znaleźć można takie oto bambusy. I nie jest to oczywiście żadna plantacja, a istotny element naszej sieci pomiarowej. Otóż te bambusy, długie na kilka metrów i zatopione w lodzie, służą nam do pomiarów topnienia. Topniejąca powierzchnia lodu odsłania coraz większą część tego bambusowego kija, a mierząc jego długość, dostajemy od razu informację, ile lodu ubyło od ostatniego pomiaru. Najniższa tyczka bambusowa na lodowcu Sven, położona przy samym jego czole, a więc w najcieplejszym mikroklimacie, straciła, licząc od czubka aż do podstawy, jakieś 3 metry warstwy lodu. To dużo. Rok 2022 należy do najcieplejszych i najbardziej złych dla lodowców, które w tym roku straciły na całym Svalbardzie bardzo dużo masy.